Opozycyjne media, żołnierze strzelają w powietrze, migranci nie mogą wrócić. Opozycyjny dziennikarz, białoruscy żołnierze strzelają w powietrze. Uniemożliwiają powrót migrantom. Pojawiają się doniesienia, że białoruscy żołnierze strzelają w powietrze, by przestraszyć zgromadzonych przy granicy z Polską migrantów i uniemożliwić im powrót w głąb terytorium Białorusi, informuje w poniedziałek białoruski opozycyjny dziennikarz Tadeusz Giczan. Na swoim koncie na Twitterze załącza krótkie nagranie z przygranicznego lasu, na którym rzeczywiście słychać strzały. Ministerstwo Obrony Narodowej przekazało, że w poniedziałek w rejonie Kuźnicy polskim żołnierzom i funkcjonariuszom udało się zatrzymać pierwszą masową próbę sforsowania granicy przez grupę migrantów przybywających z terenu Białorusi. Dodano, że migranci rozbili obóz po białoruskiej stronie granicy i są stale pilnowani przez białoruskie służby. Żaryn, białoruskie służby koordynują te działania. W poniedziałek media od rana informowały o dużej grupie migrantów zmierzającej w kierunku granicy z Polską. OK. Godzina 13. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji zakomunikowało, że udaremniono próbę nielegalnego przekroczenia granicy przez dużą grupę osób. Później o kolejnych próbach forsowania granicy informowało MON, publikując na Twitterze nagrania, na których widać, jak grupa migrantów niszczy zabezpieczenia granicy, rzucając na nie m.in. kłody, a jeden mężczyzna nożycami przecina zasieki. Rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych Stanisław Żaryn podkreślił w wydanym po południu oświadczeniu, że sytuacja na granicy jest wynikiem celowego eskalowania napięcia przez Białoruś, a grupy migrantów są w pełni kontrolowane przez białoruskie służby i wojsko, które koordynują te działania. Są w potrzasku Giczan, który na bieżąco na swoim Twitterze relacjonuje sytuację na granicy, podkreśla, że białoruskie media i władze świadomie przekazywały fałszywe informacje mówiące o tym, że migrantom udało się przekroczyć granicę i opuścić teren Białorusi. Zdjęcia i nagrania prezentowane m.in. w stacji Sputnik przedstawiały migrantów przekraczających wewnętrzne ogrodzenie, jeszcze po białoruskiej stronie granicy, a nie ogrodzenie bezpośrednio na granicy, zaznacza dziennikarz. Obecnie ta grupa migrantów znajduje się na wąskim pasie białoruskiej ziemi, tuż przy granicy z Polską, relacjonuje Giczan. Są w potrzasku, jest mało prawdopodobne, by Białoruś pozwoliła im na powrót, zauważa.
Czytaj więcej na https wydarzenia.interia.pl.pl Zagranica news. Opozycyjny dziennikarz: białoruscy żołnierze strzelają w powi. NIT 5 632 937 hashutm source równe paste ampersand utm medium równe paste ampersand utm campaign równe chrome. Czytaj więcej na https wydarzenia.interia.pl.pl Zagranica news. Opozycyjny dziennikarz: białoruscy żołnierze strzelają w powi. NIT 5 632 937 hashutm source równe paste ampersand utm medium równe paste ampersand utm campaign równe chrome.